Hej, witajcie na kanale Jenny Beauty Vlog. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym pokażę Wam nie najnowszą, niestety, bo już trochę się tych produktów u mnie przeleżały, ale paletę Esencja od Glam Shopu. Jest to paleta jubileuszowa, oczywiście będą swatche na powiekach i zaraz zrobimy sobie wspólnie makijaż. Ja z tej kolekcji zamówiłam sobie właśnie paletę oraz rozświetlacz, który bardzo do mnie przemawiał, bo widziałam u Hani na story, że on jest różowy, a ja uwielbiam różowe rozświetlacze. Także no, zaraz przejdziemy do swatchy i potem do make-upu.
Witajcie po swatchach, mam nadzieję, że Wam się podobały. No to tak, jeżeli chodzi o paletę, po swatchowaniu to wygląda ona w ten sposób. Język mi się plącze. Powiem Wam szczerze, że jestem nieco pozytywnie zaskoczona, jeżeli chodzi tutaj o to, jak te cienie się zachowują, szczególnie mam na myśli tutaj maty, ponieważ one się bardzo nie pylą. Ja jestem przyzwyczajona do tego, że cienie z Glam Shopu matowe, no to niestety, ale są takie raczej pylące się dość mocno. A tutaj, no, jestem pozytywnie zaskoczona, bo one się pylą, ale nie aż tak mocno jak zwykle, także spoko. Pigmentacja też jest bardzo fajna. Zresztą widzieliście na swatchach. Kolorystyka do mnie bardzo przemawia. Myślę, że jest to taka paleta bardzo uniwersalna, która sprawdzi się zarówno do makijaży dziennych, wieczorowych, ślubnych, po prostu myślę, że na wiele okazji się sprawdzi. Fajne jest też to, że tutaj mamy różne wykończenia cieni błyszczących. Wydaje mi się, że tutaj mamy co najmniej ze dwa turbopigmenty i zaraz przeczytamy, co tutaj z tyłu jest napisane. Glambox Esencja, paleta stworzona z okazji 10. urodzin marki Glam Shop. Przy jej tworzeniu zależało nam na tym, aby kolorystyka palety pozostająca wokół klimatu glamour umożliwiała wykonanie makijażu zarówno dziennego, jak i wieczorowego. Całość składa się z 10 różnorodnych cieni, matów, metalików i turbopigmentów. No właśnie, więc mamy tutaj 5 matowych cieni. Wydaje mi się, że 2 albo 3 turbopigmenty, no i dwa takie metaliczne cienie. No to co, przechodzimy do makijażu. Jak na razie paleta mi się bardzo podoba, też zresztą jeżeli chodzi tutaj o opakowanie, to myślę, że jest bardzo ładna. Taka holograficzna. Jedyne co, no to ciężko mi było przeczytać to, co tutaj jest z tyłu napisane, bo ten napis jest biały, a widzicie, że to się wszystko mieni, także dla mnie to było dość problematyczne, ale udało się. Standardowo nie mamy lusterka w środku. Zacznę sobie od matowego beżu, który nałożę pod łuki brwiowe i jak widzicie, naprawdę tutaj pigmentacja jest, no myślę, że bardzo w porządku. Niestety, no, trochę ta paleta u mnie przeleżała. Już w międzyczasie w Glam Shopie zdążyło wyjść multum nowości. I właśnie mam teraz pytanie do Was, jakie nowości z Glam Shopu chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale, bo szykuję się do jakiegoś kolejnego zamówienia. Nie wiem co prawda kiedy je zrobię, bo muszę trochę oszczędzać. Ale na pewno zrobię znowu jakieś zamówienie. W związku z czym pytanie do Was, co chcielibyście zobaczyć? Mnie osobiście interesują cienie w płynie.
Pomadki nowe w płynie, kilka kolorów tam wydaje się być naprawdę bardzo ładnych. Kremowe bronzery, no i podkład rozświetlający, też jestem ciekawa, jak on się będzie sprawdzał, bo jeżeli chodzi o ten zwykły podkład, no to on u mnie zdał egzamin, oprócz tego, że miałam wcześniej źle dobrany kolor, no to jakby całodniowy test wyszedł bardzo pozytywnie. I no lubię ten podkład, także jestem też ciekawa, jak będzie się sprawdzał podkład rozświetlający. W tej palecie nie ma za bardzo takiego jaśniejszego cienia przejściowego, matowego, więc no trudno, posłużę się kolorem takim ładnym, śliwkowym, chłodno-elegancki. I nałożę sobie go tutaj. A na powiekach mam w formie bazy odrobinę korektora z Catrice. A wracając właśnie do nowości z Glam Shopu, to ja już się szykuję na kalendarze adwentowe, także na pewno kalendarze w tym roku będę kupowała. Znaczy, no mam nadzieję, że kupię. <laughs> W sumie tak pewno to nic nie jest. Ale chciałabym kupić. No i właśnie jeszcze moje pytanie, jakie nowości z Glam Shopu chcielibyście zobaczyć, co Was interesuje. Ogólnie jakie produkty chcielibyście na moim kanale zobaczyć, co byście chcieli zobaczyć. Może macie jakieś filmy, które by Was interesowały. Wiem, że jest dużo pytań o organizację mojej toaletki, ale szczerze ja po prostu mam niezorganizowaną toaletkę, dlatego na razie takiego filmu nie nagrywam, natomiast na pewno nagram taki film, jak już się będziemy przeprowadzać do naszego domu i sobie tam będę urządzała pokoik makijażowy, to na pewno taki film się pojawi. Natomiast na tę chwilę no po prostu mam wszystko tak, wiecie, poupychane, żeby się po prostu zmieściło i tyle. No i szczerze teraz widzę, że właśnie coś, czego mi w tej palecie brakuje, no to to jest taki cień przejściowy, taki jaśniejszy, bo jednak ten chłodno-elegancki, taki no fiolet powiedzmy, że to jest taki lila róż bym to nazwała. To jest dość ciemny kolor i no ja bym tutaj chciała jeszcze coś takiego pomiędzy, aczkolwiek no oczywiście nie w każdej palecie musi być coś takiego, także mogłabym się posłużyć inną paletą, ale jeżeli by to miała być jedyna paleta dla kogoś, no to no moim zdaniem tutaj po prostu brakuje takiego cienia. I tak sobie myślę, że dzisiaj postąpię troszeczkę inaczej niż zwykle, czyli wezmę sobie odcień Kabrys, ten taki metaliczny brąz i nałożę sobie go tutaj, o, dokładnie tu, gdzie go nakładam. <laughs> Czyli najpierw po prostu nałożę sobie cień błyszczący, a potem dopiero będę tutaj doklepywać cień matowy w zewnętrzny kącik. Troszeczkę mi się ten cień tutaj osypał i już go sobie zmiotłam, także jest w porządku. Dobra, no i właśnie teraz wezmę sobie cień matowy, to będzie ten cień klasyk, czyli taki średni, powiedzmy, brąz i sobie go tutaj doklepię. O, chociaż on jest trochę chyba jaśniejszy od tego metaliku, ale zobaczymy.
Rozblenduję sobie tutaj granice takim mniejszym pędzelkiem, czystym. No i widzę, że będę musiała tego cienia dołożyć, bo niestety, ale on jest jednak jaśniejszy od tego metaliku i no, nie wygląda to, chyba że zobaczymy, że go dołożę, a jak nie, no to po prostu jeszcze sobie dam tego ciemniejszego. Przejdę sobie do jakiegoś błysku ładnego i mnie się oczywiście najbardziej podoba ten błysk taki, który jest z różem, czyli Morganit. W ogóle teraz mi się przypomniało, że jeżeli chodzi jeszcze o tą paletę i o to, dlaczego ten film tak późno wychodzi, no to swoją drogą to, że po prostu miałam głowę do nagrywania ostatnio, w poprzednim filmie Wam mówiłam dlaczego. Natomiast chciałam ten film wcześniej nagrać, ale paleta przyszła do mnie totalnie rozwalona, to znaczy totalnie dwa cienie były rozwalone. Właśnie ten Morganit i chyba Sedno albo Esencja, jedno z tych dwóch. I stwierdziłam, że no poproszę o nową paletę, bo nie chcę mieć rozwalonej i no niestety ale musiałam odesłać tamtą, także zanim mi przysłali nową, to trochę to potrwało. Tak samo rozświetlacz przyszedł niestety, ale rozwalony, więc też właśnie na rozświetlacz czekałam. I to już jest drugi raz, jak no, moje zamówienie z Glam Shopu przychodzi, niestety, ale no zniszczone, no po prostu rozsypane cienie czy rozświetlacz. Nakładam tutaj teraz cień Sedno, który jest bardzo ładnym złotem i łączę sobie go z kaprysem. Także to też jest no, wina trochę tego, że nie wiem, czy kurierzy rzucają tymi paczkami, czy co się tam dzieje, ale no już któryś raz przyszła do mnie paleta i rozświetlacz z Glam Shopu po prostu w stanie opłakanym. I tak mnie to zastanawia, bo jakby z cieniami innych firm mi się to jeszcze odpukać na szczęście nie zdarzyło. Także nie wiem, czy to po prostu chodzi o to, że one są tak lekko sprasowane, te cienie, czy co. Teraz sobie jeszcze dołożę palcem troszeczkę tego kaprysu tutaj na środek, żeby to ładnie połączyć jedno z drugim. Wrócę sobie jeszcze do cienia Chłodno-Elegancki, bo to bardzo ładny jest ten cień. I w ogóle wydaje mi się, że też jedna z tych pomadek, taka właśnie chyba Lila Róż z tych nowych, będzie miała taki podobny kolor, tylko że troszkę jaśniejszy. W porządku, także teraz jeszcze dolna powieka i myślę, że na dolną powiekę nałożę sobie takim mniejszym pędzelkiem kuleczkowym. Też odcień klasyk, no bo w sumie czemu nie? A tak w ogóle to sobie nim go to też tutaj dołożę jeszcze troszkę.
I właśnie na dolną powiekę sobie też nałożę cień klasyk, tylko muszę się przybliżyć. O. Spróbuję sobie nałożyć tutaj cień esencja takim lekko zwilżonym pędzlem. Tyle w temacie cieni. Poza kadrem wytuszowałam sobie jeszcze rzęsy wodoodpornym tuszem z Wibo. No i cóż mogę powiedzieć o tej palecie? No pracowało mi się nią dobrze, cienie się fajnie blendują. Coś, czego mi tutaj brakuje, no to ten taki przejściowy cień, o którym Wam mówiłam. Też tutaj nie ma czerni. Także nie jest to taka paleta, która będzie samowystarczalna, przynajmniej moim zdaniem. Ale jest to ładna paleta, cienie mi się osobiście bardzo podobają i uważam, że są dość uniwersalne i nieproblematyczne. Jest to taka paleta, która ma w sobie zarówno chłodne, jak i ciepłe tony, chociaż dominują tutaj zdecydowanie tony ciepłe. Także jeżeli nie lubicie ciepłych cieni, no to przykro mi bardzo, ale to raczej ta paleta Wam nie przypadnie do gustu. Aczkolwiek jak widzicie, no makijaż jest taki trochę chłodno-ciepły, bo tutaj ten element takiego chłodu jest. No i właśnie takie dwa najchłodniejsze tony cienie, znaczy się to jest właśnie ten i ten nad nim, czyli ten chłodno-elegancki. Ogólnie paleta jest moim zdaniem ładna, jakościowo nie odbiega od innych palet. Na plus dla mnie jest tutaj to, że maty w tej palecie nie pylą się tak strasznie mocno i są takie fajne, kremowe pod palcem, także myślę, że fajnie. No i też na plus jest to, że tutaj mamy różne wykończenia cieni. Mamy dwa albo trzy turbopigmenty, chociaż chyba raczej trzy. No i dwa takie bardziej metaliczne cienie. Kolorystyka bardzo ładna, także jeżeli Wam się podoba, no to myślę, że warto sobie ją kupić i też no jest to, wiecie, fajna sprawa, bo jest to paleta jubileuszowa, także nawet dla kolekcjonerów Glam Shopu, no to myślę, że to jest must have. A dla wszystkich pozostałych osób, które lubią po prostu nowinki makijażowe i kochają makijaż, tak jak na przykład ja, no to myślę, że też bardzo fajna paleta, ładna wizualnie. I tutaj coś, do czego się w ostatnim filmie ktoś przyczepił, że ja powiedziałam, że paleta jest ładna, a ma tłuste plamy, no to tutaj jak na razie przynajmniej tych tłustych plam po cieniach nie ma. A teraz przejdziemy sobie już do rozświetlacza, którego ja już oczywiście używałam, bo ja bez rozświetlacza to wiecie, nie mogę, po prostu nie mogę. Ogólnie mam już rozświetlacz na twarzy, ale spróbuję go zaraz troszeczkę przytłumić, bo nagrywałam inny film. A tak wygląda rozświetlacz z kolekcji Esencja, lusterko w środku. Tutaj tego produktu w ogóle jest, nie wiem ile, 9 gramów. 9 gramów wyprodukowano w Polsce. Esencja blasku, tak się rozświetlacz nazywa. No i tutaj mamy dwa kolory, z czego jeden wygląda, nie wiem, czy Wam to tutaj pokażę.
Ale pod odpowiednim kątem on wygląda na zielony. <laughs> Ten, na taki złoto-zielony. No ale ogólnie są to rozświetlacze, które mają w sobie nutkę różu, co mnie się osobiście bardzo podoba. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na palcach. O, są bardzo miałkie. O, widzicie, że ten to jest ten taki złoto-zielono-różowy, ale on daje taki różowy blask i tutaj jest ten taki bardziej złoty, który na dłoni wygląda na taki właśnie złoty z nutką różu. Dobra, zaraz pokażę Wam tutaj tak, o. Też jest trochę inna konsystencja tych rozświetlaczy, bo zdecydowanie ten taki ciemniejszy jest bardziej gładki, a ten jaśniejszy, to znaczy ta jaśniejsza część jest taka bardziej miałka, nie miałka, taka, nie wiem jak to określić. No jest różnica w konsystencji tych rozświetlaczy. O, tak to wygląda, jeżeli chodzi o bazę kolorystyczną. No i tutaj jest ten ciemniejsza, to jest ta ciemniejsza strona, a tu jest ta jaśniejsza strona. Jeszcze może zmieszamy, co? Tu na dole na mojej dłoni macie zmieszany ten rozświetlacz tutaj. Więc też jest to fajna sprawa, bo po prostu kupujecie jeden produkt, a macie w sumie tak jakby trzy, bo możecie sobie zmieszać, albo możecie każdego z tych kolorów używać oddzielnie. Sobie troszkę spróbuję przytłumić to, co mam na twarzy. No myślę, że już jest zdecydowanie mniej świeci. I tak, na jedną stronę twarzy nałożę sobie tą jaśniejszą stronę rozświetlacza, na drugą stronę twarzy tą ciemniejszą. No i zaraz zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Najpierw ta jaśniejsza. I o, ta jaśniejsza strona jest taka bardziej grubo zmielona, taka jakby bardziej mokra. O, też więcej się tego rozświetlacza nabiera na pędzel. Uhuhu. No właśnie, patrzcie, co sobie zrobiłam. Oj, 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 oj. No, nie powiem, trochę wtopa. Spróbuję to rozblendować. Zdecydowanie za dużo go nabrałam. I myślę, że to widać, jak patrzę na wprost, to tutaj jest takie rozjaśnienie. No dobra, umówmy się, nabrałam go dużo tego rozświetlacza, naprawdę. I tak jakoś nie pomyślałam, żeby go mniej nabrać, także moja wina. Ale no jest tutaj rozjaśnienie. Dobra, no myślę, że teraz już w miarę to wygląda.
I kolor jest ładny, naprawdę bardzo ładny. Dobrze, i na drugą stronę twarzy nałożę sobie tym samym pędzlem, tylko jakby drugą stroną tego pędzla, ten ciemniejszy rozświetlacz, a właściwie tą ciemniejszą stronę rozświetlacza. No i zaraz się przekonamy, jak to będzie wyglądało. O tak, to jest to, co Geniusie lubią najbardziej. Zdecydowanie, tak, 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 tak. Tak, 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 to jest to, co ja lubię. Czyli różowy blask. Może nie wygląda to naturalnie, ale cóż mogę poradzić, lubię róż. Także tak wygląda ta ciemniejsza strona rozświetlacza, a tak wygląda ta jaśniejsza strona rozświetlacza. Jedna i druga strona mają w sobie nutkę różu, tyle że mam wrażenie, że tutaj jest to mocniej widoczne i jest to bardziej taki chłodny róż, a z tej strony jest taki bardziej złoto, taki rose gold, tak bym powiedziała. Taki złoto-różowy kolor. Dobrze, nałożę sobie troszkę tu, o, tak. I jeszcze coś, co wam chcę powiedzieć i pokazać. A właściwie pokazać to nie wiem, czy mi się uda. Czekajcie. O, może wyginać rękę? No nie, nie uda mi się. W każdym razie, no, pod niektórymi kątami tą zielonkawą poświatę na swojej ręce widzę. To jest mój ulubiony rozświetlacz ever. To jest rozświetlacz z Nabli, który jest limitowany, a właściwie był limitowany i to jest rozświetlacz z jakiejś kolekcji świątecznej sprzed kilku lat. Nazywa się Divinizer. I właśnie on jest taki pod kątem zielony trochę, natomiast na twarzy daje taki różowy blask, właśnie coś w tym stylu. I zaraz Wam pokażę tutaj swatcha na mojej dłoni, o tak. O, teraz troszeczkę widać to taką zielonkawą nutkę, ale on tak wygląda i jest po prostu przeboski, uwielbiam go. No i obok tego chcę Wam pokazać rozświetlacz właśnie z Glam Shopu, który no zdecydowanie w tym Glam Shopowym rozświetlaczu widać bardziej tą zieloną nutkę. On jest tutaj, ten Glam Shopowy, ale ogólnie są bardzo, bardzo podobne. Mam wrażenie, że ten z Nabli jest gładszy i właśnie przez to, że tej bazy takiej zielonkawej nie widać tak mocno, no to jest ładniejszy. Natomiast no jest to pewien, mam wrażenie, zamiennik. O, teraz widać, jak one wyglądają. To jest Nabla na środku. Tu, tu, tu. Tu jest Glam Shop. No są podobne, są podobne. Także jeżeli też lubicie ten rozświetlacz z Nabli, Albo jeżeli byście go chcieli, ale go już po prostu nie ma, no to ten rozświetlacz z esencji jest podobny. Ogólnie jeżeli chodzi o te dwa produkty, które Wam dzisiaj pokazałam, no to rozświetlacz mi się bardzo podoba, dlatego że ja po prostu lubię różowe tony w rozświetlaczach, ale jeżeli Wy nie lubicie, no to to nie jest, zdecydowanie nie jest to rozświetlacz dla Was, bo tutaj te różowe tony są zarówno w tym ciemniejszym egzemplarzu, jakby zarówno w tej ciemniejszej stronie, jak i w tej jaśniejszej stronie różowe tony są, także jeżeli nie lubicie, nie kupujcie tego rozświetlacza. Jeżeli chodzi o opakowania glam shopowe, no to to w jaką stronę oni poszli bardzo mi się podoba. Zarówno kolorystyka taka brudno-różowa mi się podoba, jak i po prostu to, że one są teraz takie bardziej eleganckie, schludniejsze mam wrażenie. Tak samo jeżeli chodzi o tą paletę, to opakowanie jest bardzo ładne, cienie mi się podobają, już wam też wcześniej o tym wszystkim mówiłam, ale z mojej strony fajne produkty. I to by było już na tyle. Dajcie znać, jak Wam się mój makijaż podoba. W ogóle jeżeli chodzi o to, co tutaj mi się zrobiło przed chwilą na twarzy, tam gdzie nałożyłam za dużo tego rozświetlacza, no to jak widać dałam radę to rozblendować, także nie jest źle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie mi łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, udostępnijcie ten film swoim znajomym. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żeby Was tego typu filmy nie ominęły. Dajcie znać, jakie produkty chcielibyście na moim kanale zobaczyć. Tutaj głównie chodzi mi o Glam Shop, ale nie tylko, także dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. Jeżeli będzie na przykład więcej głosów za jakimś produktem, to postaram się wygospodarować na niego pieniążki i kupić, pokazać, a może go mam już w swojej kolekcji, jeszcze Wam nie pokazałam. Także dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć, także z nowości właśnie z Glam Shopu, ale nie tylko. Ja się już z Wami żegnam. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Pa!